Tarcza 4.0 to jeden z elementów, który został podpisany przez pana prezydenta tuż przed wylotem do Stanów Zjednoczonych. Co przewiduje Tarcza 4.0? Tarcza 4.0 i to, co jest najważniejsze, Fundusz Inwestycji Samorządowych. To 6 miliardów przeznaczonych środków dotacyjnych, bezzwrotnych, z jedynym warunkiem na inwestycje dla samorządów. To patrząc na skalę inwestycji w gminach, to 10% inwestycji. Patrząc na powiaty, to 20% na zaplanowane wydatki inwestycyjne. Jesteśmy w stałym dialogu z samorządami od początku. I to zarówno w tych małych samorządach prowadzimy dialog, w tych gminach wiejskich, w tych miastach średnich, jak i w tych dużych miastach, bo zależy nam na zrównoważonym i odpowiedzialnym rozwoju. To, co gwarantuje pan prezydent Andrzej Duda, to właśnie ten wzrost ekonomiczny i zasobność Polaków. Chcę jednoznacznie powiedzieć, że ta inicjatywa pana prezydenta Andrzeja Dudy, inicjatywa jak bardzo potrzebna, bo przecież wiemy, że w COVID-zie i ucierpiały samorządy, i ucierpiał biznes. I nie chcemy, aby to się przełożyło na społeczeństwo. Główne założenia programu to przede wszystkim inwestycje, bo te zarówno duże inwestycje w programie pana prezydenta Andrzeja Dudy, inwestycje centralne jak Centralny Port Komunikacyjny, Mierzeja Wiślana, Przekop, to można rozpatrywać w kategorii prorozwojowych całego kraju, bo port komunikacyjny to nie tylko lotniska, ale też drogi i korytarze ruchu kolejowego. To założenia o równych szansach dla mieszkańców mniejszych terenów, jak i tych silnie zurbanizowanych. Ten model polaryzacyjno-dyfuzyjny, o którym mówimy od początku rozwoju Polski, on się wyczerpał. My musimy patrzeć w dobie rewolucji przemysłowej czwartej, w dobie cyfrowej rewolucji, a zwłaszcza tej rewolucji, jaką wywołała pandemia COVID-19, na ten odpowiedzialny rozwój. Na dobro tych dzieci, którzy tutaj mogą korzystać z wszystkich instrumentów realizowania mądrej polityki inwestycyjnej rządu i samorządu. Na co będzie można wydać te 6 miliardów? Na drogi, żłobki, budowa infrastruktury, To wszystko ma wzmocnić samorządy, które niewątpliwie z tytułu pandemii ucierpiały w zakresie wpływów z podatków. Ten dialog, który prowadzimy i który prowadzi pan prezydent Andrzej Duda, opiera się na wzajemnym zrozumieniu i wsłuchiwaniu w potrzeby. Bo dzisiaj w Warszawie pani premier Jadwiga Emilewicz prowadziła konferencję z wszystkimi związkami. I to zarówno z tymi związkami, które obejmują swym zasięgiem, w skład których wchodzą gminy wiejskie, Unia Miasteczek, czy też Związek Miast i Związek Powiatów. Jednoznaczny wydźwięk był bardzo pozytywny. I to trzeba podkreślić, że fundusz inwestycyjny, Fundusz Inwestycji Samorządowych to zasługa pana prezydenta Andrzeja Dudy. 28 czerwca zbliżają się jako dzień historyczny. Musimy jako wszyscy czuć tą odpowiedzialność, że wybór nas wszystkich, wybór pana prezydenta Andrzeja Dudy to wybór za kontynuowaniem programów społecznych, programów inwestycyjnych. Te filary, na których opiera pan prezydent swoją kampanię, a przede wszystkim opierał te lata bardzo mądrej prezydentury, świadczą o tym, że obóz Zjednoczonej Prawicy jest silnym obozem. Współpraca rządu, współpraca parlamentu i pana prezydenta jest konieczna. Chcę podkreślić, że Fundusz Inwestycji Samorządowych połączony z instrumentami prawnymi, jak choćby uelastycznienie reguły indywidualnych wskaźników zadłużenia, jak zrównoważenie strony bieżącej, oznacza, że my wspomagamy realnie samorządy. Będziemy za chwilę mówili, pan poseł, panowie samorządowcy powiedzą, jak to się przedkłada na tutaj lokalne inwestycje, o jakich kwotach mówimy. Bardzo jestem dumny z tego, że rząd Zjednoczonej Prawicy na czele z panem premierem Mateuszem Morawieckim pod patronatem z wielokrotnej inspiracji pana prezydenta Andrzeja Dudy prowadzi nasz kraj po dobrej drodze. Pamiętajmy o tym 28 czerwca. Dziękuję.
Tak powiedział pan minister, rozwój Polski to rozwój zarówno w obszarze dużych, wielkich inwestycji, strategicznych inwestycji, jak i rozwój inwestycji lokalnych, choćby takich, w jakich się znajdujemy. Oddana niedawno tężnia solankowa realizowana przez miasto Bochnię, reprezentowana tutaj przez pana burmistrza Gustawa Kortę. To jest przykład inwestycji, która ma służyć mieszkańcom, również turystom, którzy przybywają do Bochni. Takich inwestycji chcemy, żeby było więcej. Stąd w ramach kolejnej odsłony tarczy antykryzysowej zostały zapisane środki na Takie inwestycje w kwocie około 6 miliardów złotych w skali kraju. Jak to się przekłada na nasz okręg, nasz region tarnowski? Samorządy mogą otrzymać środki w wysokości około 118 milionów złotych. To jest kwota, która jest przypisana zgodnie z algorytmem matematycznym związanym z inwestycjami, z zamożnością danego samorządu, danej gminy, z prowadzonymi inwestycjami. I może pokrótce opowiem, jak to wygląda na przykładzie poszczególnych samorządów. A więc, proszę Państwa, jeśli chodzi o samorządy powiatu bocheńskiego, to tutaj kwota dotacji, która zostanie przekazana, to jest blisko 20 milionów złotych, z czego dla powiatu bocheńskiego przewidziano ponad 6 milionów złotych. Miasto Bochnia otrzyma w ramach tego funduszu 3 miliony 620 tysięcy, gmina Bochnia prawie 2,5 miliona, gmina Drwinia prawie 1 800 tysięcy, gmina Lipnica Murowana 1 256 tysięcy, gmina Łapanów 500 tysięcy, gmina Żegocina również pół miliona, gmina Miasto Nowy Wiśnicz 1 384 tysiące, gmina Rzezawa ponad 1,5 miliona złotych, gmina Trzciana 817 tysięcy, powiat bocheński 6 milionów i w sumie jest to kwota, tak jak wspomniałem, prawie 20 milionów złotych. To jest powiat bocheński. Kolejne z powiatów to powiat brzeski. Kwota całkowitego dofinansowania dla gmin to jest blisko 13,5 miliona złotych, z tego na powiat brzeski reprezentowany przez starostwo powiatowe ponad 2 miliony 100 tysięcy złotych, gmina Borzęcin ponad 600 tysięcy, gmina Brzesko 2 miliony 354 tysiące, gmina Czchów ponad milion złotych, gmina Szczurowa prawie 2 miliony złotych i gmina Gnojnik 2 miliony 182 tysiące złotych, gmina Dębno 2 miliony 177 tysięcy złotych. Kolejny z powiatów naszego regionu to Powiśle Dąbrowskie. Tutaj suma wsparcia dla tego powiatu jest reprezentowany wiceprzewodniczący Rady Powiatu Dąbrowskiego pan Krzysztof Kupiec. Więc tutaj w całości to jest blisko 8 milionów złotych, z czego na powiat bocheński reprezentowany przez starostwo powiatowe to kwota 2 miliony 236 tysięcy. Gmina Gręboszów reprezentowana przez przewodniczącego Rady Gminy pana Marka Mosio otrzyma ponad 700 tysięcy. Gmina Bolesław 500 tysięcy, gmina Olesno 550 tysięcy, gmina Mędrzechów też pół miliona, Dąbrowa Tarnowska, reprezentowana przez pana burmistrza Krzysztofa Kaczmarskiego, ponad 1,5 miliona złotych, gmina Radgoszcz 500 tysięcy i gmina Szczucin 1 358 tysięcy. Jeszcze przepraszam, bo przy okazji powiatu bocheńskiego nie przedstawiłem wszystkich gości. Pan wicestarosta bocheński Ryszard Drożdżak, pan wiceburmistrz Gustaw Korta, jest z nami wójt Trzciany, pan Cezary Stawarz, jest z nami wójt Lipnicy Murowanej, pan Tomasz Gromala. Jest i tak, jeśli chodzi o powiat bocheński, to mamy wszystkich gości. Samorządy powiatu proszowickiego. W sumie na ten wsparcie dla wszystkich gmin przewidziano kwotę blisko 11 milionów złotych, z czego powiat proszowicki prawie 2 miliony złotych ma otrzymać. Miasto i gmina Proszowice reprezentowana przez pana burmistrza Grzegorza Cichego ponad 4 miliony, prawie 4 miliony 300 tysięcy złotych. Gmina Koniusza 1 227 tysięcy, gmina Koszyce 964 tysiące, gmina Nowe Brzesko prawie 700 tysięcy, gmina Pałecznica prawie 1 300 tysięcy, gmina Radziemice prawie, przepraszam, dokładnie pół miliona złotych. To mamy tutaj, tak, dla pana burmistrza. Samorządy ziemi tarnowskiej. W przypadku tych samorządów przewidziano kwotę 37 milionów 350 tysięcy, z czego na miasto Tarnów przeznaczono prawie 9,5 miliona złotych. Gmina Ciężkowice to kwota 3 miliony 392 tysiące, gmina Gromnik 826 tysięcy, gmina Lisia Góra 1 233 tysiące, gmina Pleśna 565 tysięcy, gmina Radłów 980 tysięcy, gmina Ryglice 1 661 tysięcy, gmina Skrzyszów 1 727 tysięcy, gmina Tuchów 1 323 tysiące złotych. I ciąg dalszy samorządu powiatu tarnowskiego, gmina Rzepiennik Strzyżewski 985 tysięcy, Wietrzychowice pół miliona, Wierzchosławice 971 tysięcy, Wojnicz 1 278 tysięcy, Szerzyny 974 tysiące, Żabno 1 338 tysięcy, gmina Tarnów 1 323 tysiące, a na powiat tarnowski ponad 7 milionów złotych. I z kolejnych powiat, to powiat wielicki, jest z nami reprezentant gminy Kłaj, pan Aleksander Kaczmarczyk. I tutaj na cały powiat przewidziano kwotę ponad 28 milionów złotych, z czego sam powiat wielicki stricte będzie realizował, może realizować inwestycje lokalne za ponad 6 milionów 100 tysięcy złotych. Miasto gmina Niepołomice 6 milionów 383 tysiące złotych, Biskupice 1 242 tysiące, gmina Gdów 1 420 tysięcy, Kłaj właśnie wspomniany 3 miliony 352 tysiące, też pokaźna kwota, i gmina Wielicka 9 milionów 506 tysięcy złotych. Wszystkie powiaty, tak? I jeszcze podsumowanie, to o czym wspominałem, proszę Państwa, w całym regionie na wszystkie te powiaty jest przeznaczona kwota ponad 117 miliona złotych. Jak wspomniał pan minister, to są środki, które będą realizowane po oczywiście zakończeniu całego procesu ustawodawczego. Wierzymy, że stanie się to jak najszybciej. Plan jest taki, żeby w sierpniu, na początku sierpnia samorządy mogły wystąpić o te środki do pana wojewody. Będzie bardzo szybka ścieżka dostępu, jak najkrótsza. Pieniądze mogą trafić, myślę, że w ciągu maksymalnie miesiąca do półtora i do gmin. W ramach tych środków można je przeznaczać na lokalne inwestycje, na żłobki, szkoły, chodniki, drogi, inwestycje wodno-kanalizacyjne, zarówno te, które będą realizowane jako nowe, ale również one mogą być kontynuowane w ramach tych inwestycji już w tej chwili. To będą też środki, które mogą być wkładem własnym przy staraniu się o źródła zewnętrzne. Chcemy jako rząd, chcemy, tak jak wspomniał pan minister, jako obóz rządzący, ale również działając z inicjatywy pana prezydenta, aby te pieniądze były mądrze, dobrze inwestowane. Wiemy, że kryzys związany z koronawirusem też tutaj dotknął samorządy, więc mam nadzieję, że te pieniądze po prostu będą mądrze, dobrze zainwestowane, tak żeby pobudzić również lokalny rynek pracy.